Siemano widzowie, Dawidek Here, witam w drugim odcinku kebabowym.
Co weekend odpalamy wrotki i codziennie gasimy blanty. Nie wiem, czy to sny, czy ziomek urwałeś mi się z innej bajki.
Dzisiaj jedziemy sobie na testa kebaba troszeczkę dalej, do innego miasta. E, nazywa się Wiedikon, ale po drodze tam zostawiłem samochód. Kurde, bardzo ładna okolica, ale niestety muszę zostawić samochód trochę, trochę na przypał. No ale nic, dobra, pójdziemy tam w górę. Tutaj skręca się w prawo. No i tyle, nie? Jechałem tutaj z boku i zobaczyłem tabliczkę z takim wodospadem. Mówię, kurwa, trzeba tam pójść. No i idziemy. Mówię, nie odpuścimy dla widza, odwiedzimy kolejną miejscówkę. A właśnie i tak się zastanawiałem, co jeszcze by do tego kebaba dograć, więc świetnie się złożyło. Tutaj w ogóle są jakieś konie i gdzieś tam powinien być ten cały wodospad. Zobaczymy, czy będzie. Patrzcie, jakie ładne koniki. Tiruriru. Tu jest jakaś stajnia w ogóle. No mam nadzieję, że chociaż tego samochodu mi kurwa nie odholują. Ale by była pizda, widzowie, ja nie wiem. Nie wiem, była, o Jezu. Nawet nie chcę o tym myśleć, co by było, jakby mi samochód odholowali i bym został tutaj gdzieś dziesięć kilometrów za domem. No ale nic. Chodźcie, zaprowadzę was na tą ścieżkę i, i zobaczymy, co tam w ogóle jest. Wkleję wam teraz tutaj, jak to się nazywa, jak już dojdę do domu, to sobie zobaczę. Dobra widzowie, idziemy zapytać się kogoś, gdzie to się idzie, bo ja to nie wiem. Tu nikogo nie ma, ludzie. Ludzie, tu nikogo nie ma. Ale może tu kogoś tu widziałem. Aha, czyli pusta stajnia stoi sobie. Okej. No to lipa, widzowie, to ja nie wiem, nie, nie wiem, gdzie mam iść. Czy tutaj w dół, czy tam w górę. Hmm. O, widzę kogoś. Dobra, idziemy spytać o drogę. Bo nie chcę błądzić, kurde, bo ja wiem, jak tutaj jest. Zaraz wjedziemy w jakąś uliczkę. Obczajcie w ogóle, jaki ten traktorek. <laughs> Zaraz wjedziemy w jakąś uliczkę i będzie pizda, zgubimy się w lesie, wyjdę gdzieś na innej stronie szlaku, samochód zostanie odholowany. Także, także ja po prostu się zapytam, nie? Nie wiem, ale ładne koniki. Kurde, dużo, dużo kuniów już wychodzi. Popa ile kunia. Ale świetne. Myślicie, że mogę je nagrać? Trochę z bliższa. Siema mordo. Siemano. Nie śpimy.
No nie wiem, czy tu do góry. Jest jakiś teren prywatny. Kurwa, gdzie ja mam iść na ten wodospad? Ja pierdzielę. Dobra, jednak szedłem dobrze. Jak tak patrzę po mapie, to musimy po prostu o tam iść, tam na dół. W ogóle to jest parking, ja nie wiem, czy się tu nie przeparkować. Ale kurde, też nie wiem, czy zaraz... No zaraz mnie odholują tymi traktorami, czy co. W ogóle jest chyba dwudziestego lutego i jest bardzo ciepło, widzowie. Tutaj po szesnaście piętnaście stopni. No już wiosna jeszcze bardziej niż, niż ostatnio. Aczkolwiek jednak noszę czapkę jeszcze, bo jest, jest rano po prostu i trochę zawiewa. Ej, dobra, ja myślę, że w ogóle zrobię sobie leciutki trekking, troszkę tą drogę sobie przebiegnę. Wam pokażę najlepsze jakieś fajne rzeczy, jak będą po drodze. Ja sobie zrobię leciutki truchcik. No i co? No a potem na kebaba, nie? <laughs> Ja, ja pierdzielę, jak to zaczyna w ogóle zawiewać. Ale czajcie, trochę zjebałem, bo brakuje mi odrobiny energii. Zapomniałem wypić kawy przed wyjściem, a jednak to taki mój rytuał przez ostatnie dwa miesiące tutaj. Ale nic, damy radę. Na razie przede mną, kurde, nic nie ma. <laughs> Idę w chuj w ciemno. Nie wiem, tu jest jakiś tartak jest, tu nie ma drogi. Ja zaraz nie, nie dojdę nigdzie chyba. Coś mi się tak zdaje, że nigdzie nie dojdziemy tędy. Kurwa, tu nawet nie ma przejścia. Gdzie ja idę? W sumie jak, jak tak patrzę, to zapierdałem komuś po, pro, po, po profesji, ty. Po posesji. Chyba tej stajni, o tam, co jest na górze. Chyba jo. No ale nic, no nie ma wyjścia, przecież muszę jakoś dojść. A skoro mam iść w tamtą stronę, a nie ma innej ścieżki. Science Beach, o, teren prywatny. Gesperrt, prywat. No i co mi zrobicie? Mamy oponenta, zaraz go zapytamy. Hello? Sorry, Kempnetobel is here?
Wie?
Kempnetobel.
Kempner Tobel.
Yeah.
Oh, das ist da unten.
It's here, yeah? Yeah, aber this is good.
Ja, ja, so hinauf, hinauf, hinauf.
Ah, und wieder.
Ja.
Okay, danke. Jest! Mamy to, widzowie. Dobrze idziemy. Ja pierdolę, jest tak fajnie, jest tak zajebiście. Oprócz... No właśnie, kurwa. Całe buty ujebie, mam tylko jedne, jestem samochodem. Mam nadzieję, że jeszcze go zastam, jak wrócę, bo się okazało, że to jest godzina drogi. Także fajne znaki, nie? Godzina drogi. Przecież jak ja wrócę, to już tego samochodu nie będzie. Halo? Sorry? Kempetobel here? Kempetobel?
Bergskisplatz.
Eee, Kempetobel.
Kempner Doppel.
Yeah.
Das wäre da.
Ah, here, yeah?
Da kannst du runter und dann oben ganz oben runter.
Okay, danke.
Już bym poszedł w złą stronę, nie? Dobrze, że się zapytałem. O kurwa, ale to jest droga. Nie dziwię się w sumie, jak gościu traktorem napieprza tutaj. No i tak to, widzowie, wygląda. Idziemy sobie już tą ścieżką. No widać nie jest najlepiej. Aczkolwiek no jest chujowo. Widoków też nie ma, więc nie ma co nagrywać, elo. Kurwa ziemniaczki, co tu się dzieje? To jest jakaś przejebana sytuacja. Czuję się jak w jakiejś Amazonii i to nieźle jest dojebane to. No fajnie się schodzi, stromiutko. Tylko kurwa ja nie wiem, jak ja tu z powrotem wejdę. No ale jest akurat tak na rozruch, nie? Na rozruch z kawką. My co prawda jesteśmy bez kawki, ale też będzie pięknie. O kurwa, co ja odkryłem? Doszedłem do końca, do tego zejścia. Panato. Wieża strażnicza, tak zwana dywizjonówka. Nie wiem, co to jest. Dobra, zobaczmy już, co to przy okazji jest. Aha, tu mają miejsce na grilla, ale fajne, obczajcie. Tylko teraz jest pytanie, no bo płynie... Płynie sobie strumyk. I teraz z której strony jest wodospad? Kurwa, nie wiem, ciężko to określić, nie? Niby tam jest góra, ale równie dobrze tutaj zaraz może być spadek. Ja pierdolę. Dobra, idziemy w ciemno. Obczajcie, jaki wielki kij na kiełbasę. <laughs> Już bardzo opierdolone przez dziką zwierzynę. Ale obczajcie, jakie tu korniki są przepotężne. Ja pierdolę. Kładka Boża. No i co, idziemy z nurtem. Zobaczymy, gdzie nas to poprowadzi. Może gdzieś dojdziemy. Oj, fajnie jest, ale jednak ten niepokój w głowie troszkę. Wiecie, o co chodzi. To jest w ogóle jakieś po pola ryżowe. Można by było jakiegoś Chińczyka zatrudnić tutaj. Ło, Dakis! Dakis! Hej, Dakis! Nie lubią mnie. Płynie strumyczek. No i tak o. Kolejna kładka Boża. <laughs> Jest wodospad, to chyba to. Dobra, wracamy, widzowie. Zobaczone, zobaczone. <laughs> Nie no, chyba dobrze idziemy, jak takie kładki są. Tutaj coś się lekko dzieje. Nie no, chyba jest git. O, w ogóle ciekawe, bo to jest jakiś żółty szlak. To chyba znak szlaku, co nie? Czyli, czyli trafiłem tutaj nieprzypad-, nieprzypadkowo mnie tutaj znaki, znaki drogowe doprowadziły w takim razie. Ej, czyli fajnie. Czyli całkiem niechcący jestem dzisiaj z rana na szlaku. Kurwa, nie spodziewałem się, miałem jechać na kebaba. No ale nie, niech będzie i tak. O, ho, ho, widzowie, nie uwierzycie, co tu się dzieje. Doszedłem. Jej! Teraz, teraz na szybko pokażę wam, jak to wygląda z dołu. No i napierdalam pod tę górę teraz. Ja. Najgorzej, nie? Najgorzej pod górę. Do samochodu i jedziemy coś zjeść. Dobra, tak to wygląda. Tutaj schodki elegancko. O Jezu, kurwa, <laughs> jakie strome są. Ciężko kroka postawić. No i co? No i tak właśnie to wygląda. Bardzo ładne otoczenie, ale tutaj jest jakby luksusowo, kurde. Patrzcie, jak fajnie. Jak fajnie tutaj. Skały. No, tutaj to powiem wam, już robi robotę, nie? Trochę większy niż tamten z pierwszego odcinka jest. Ale w ogóle fajnie z tych skał ścieka. Ścieka woda, nie wiem, czy wam pokażę na kamerze. O, trochę widzicie. Mega opcja. Przysięgam, że nie dojdę na tego kebaba. Ja pierdolę. No i po co to tak schodzić? A później trzeba wchodzić tyle, nie? Widzowie, bez sensu to jest. I do tego patrzcie, w jakich warunkach. Tu jest dzicz. Tu nie ma nic. Ja pierdolę. Aha, bo ja chyba pomyliłem drogi. Widzowie, moje buty. To jest jakiś dramat. I tutaj stonogę wstaw. Nie wiem, czy będzie cokolwiek widać, widzowie. A czekajcie, bo mi kurwa drzewa zasłoniło. O, tam jest najwyższy szczyt Alp. Będzie z niego odcinek za jakieś dwa tygodnie. I tam jest całe pasmo Alp, fajnie widać. Niestety wam nie pokażę, bo o, drzewa zasłaniają. Ha, stoi, a taka Osaka była. Łe, w ogóle patrzcie, tam jest jakieś jezioro. Co tu się odkurwia? A wszedłem tylko na chwilę, bo chciałem wam pokazać tutaj to pasmo, pasmo alpejskie, ale kurde, jest taka pogoda, powiedzmy średnia. Spróbuję, ale chyba nie odda.
No, chyba nie odda. Nie, i zresztą tam zasłonięte. Do... Widzowie, nie uwierzycie, co mam. Robimy testa. <laughs> Haha, w końcu. O kurde, patrzcie na to. Teraz to będzie jakość, a nie jakość. Pod światło idę. Ale dojebany, co? Z przyciskiem, rozkładany. Kurwa, panie. No to robimy testa. Halo widzowie, jak mnie widać, jak mnie słychać. Bo ja was w ogóle. Ale mam nadzieję, że chociaż troszeczkę oddaję ten, ta rąsia Boża. Nie, ale w ogóle fajnie, fajnie mi się nagrywa. Teraz to można nagrywać, a nie to co wcześniej. Pa, w ogóle dinozaury. Ty, tyryry. Dobra widzowie. Generalnie plan jest taki, że mam monsterka, którego sobie zaraz wypiję w jakimś fajnym miejscu, ale najpierw, zanim do tego dojdzie, to chcę wam powiedzieć, jaki jest plan. Plan jest taki, że idziemy przed siebie, szukamy jakiegoś kepsa, wchodzimy do pierwszego lepszego kebaba, jakiego znajdziemy. Ja nie będę znał żadnych not, ani żadnych opinii, nic z tych rzeczy, po prostu wchodzimy, kupujemy kepsa, kupujemy kepsa i, i oceniamy. Później wracam na chatę i w materiale wam wrzucę, ile było naprawdę, jakie były noty. Tam czajcie w ogóle, jakie śmieszne domki tutaj są, takie niebieskie. Dobry klimat, nie? No dobra. No to co, ja idę szukać kepsa. Wypiję monsterka, a my widzimy się już za chwilę. Nakryłem. Dobra widzowie, nakryłem pierwszego kebaba. I co? Wbijamy do niego, nie? O tam jest. O tam jest, widzę go. Atakujemy. Standardowo weźmiemy na testa sobie małą pitę i tyle, nie? Zobaczmy jeszcze, co oni tutaj mają nam do, do zaoferowania w ogóle. O, a co nam tutaj mają do zaoferowania w ogóle? To ciekawe. Pasuje pod kebaba, co? Tu co, chyba się wbijamy. Tak się nazywa. Zaraz sprawdzimy, co tam podadzą.
Haben Sie Kleingeld?
Eee, zwei Franken.
Zwei Franken? Vielleicht.
Wait, wait.
Uh, gut, gut. Ich nehme das. So. Zehn. So.
Schau, sieben, zehn, zwölf.
A, okej. O, <laughs> danke. Okej. No i dobra, widzowie, załatwione. Pani nam zaraz przyniesie. Idziemy sobie na zewnątrz, bo jest dosyć ciepło. Tylko nie wiem gdzie bardzo. A może po prostu tak, żeby... Czekajcie, żeby coś kadru było, nie? O, tu będzie dobre miejsce. Ej, w ogóle dziwna sprawa, bo krzesła są przypięte. Nie da się w ogóle ten... Nie da się siąść. Ciekawe, czy pani mi otworzy, czy, czy to w chuja wali tak? Nie wiem, dziwna sprawa. Jestem troszkę zaniepokojony tym stanem rzeczy. Przedstawia się tak o. Na fajnym tym. O, jaki mokry. Mokry sosik, czekajcie. Czekajcie, ja muszę go... Muszę go ogarnąć. No dobra, powiem tak, kebabik mały. No, bardzo mały kebab. Dobrze wypieczony. Ile on do końca kosztował? Też chyba coś koło jedenastu. Ale jest tak mało tego wszystkiego. Bardzo mało. W porównaniu do tamtego, to ten w ogóle nie ma podjazdu. Bardziej jak taka kanapka. Szczerze mówiąc, to nawet nie wiem, co mam powiedzieć o tym kebabie. Jest tak nudny, tak mały. W środku prawie nic nie ma. Jakaś zmielona szynka. Mm. Tak dwa na dziesięć bym powiedział. Ogólnie idzie się najeść. Ale to tylko dlatego, że, że jestem, że jestem po prostu głodny. Ale czy bym polecił tego kebaba? Ciężko powiedzieć.
Mm. Wydaje mi się, że mięso jest to samo co tam. Też takie jasne, fajne. No. Ale bardzo niedobry pomidor w ogóle jest. Jest taki, kurde, jakby był mrożony. Sałaty. No patrzcie, ile jest. Jak no zmiłuj się. Mm. Chujowy pomidor. Dobra. Ja dojadam do końca. Jeszcze wam pokażę. Nie no, już połowę zjadłem. Nie no, może nie był taki mały, ale jakiś taki mokry, jakiś taki... Wszystko pływa. W tamtym pierwszym kebabie nic nie pływało. Może dlatego były noty cztery osiem. Ciekawe, jakie tu są. Ja też zaraz dam. Zaraz dam swoją notę, aby daję. Korzystając z pięknej pogody, z pięknej pogody i z tego, że jesteśmy na mieście. Wow, zrobiło się już trochę ciepło. No to co? Zrobimy sobie mały spacerek. Przynajmniej ja sobie zrobię mały spacerek. No i pasowałoby porozmawiać o tym kebabie. Powiem wam tak. To był chujowy kebab. To był niedobry kebab. I szczerze mówiąc, to powiem wam, że bardzo ciężko nawet mi ocenić coś, co było tak słabe. Naprawdę, no ten placek, kurwa, przemoknięty. Ciekło z tego kebaba. Napis wielki na witrynie, best kebab in town. Eee, mały, mało mięsa, przemrożone pomidory, duża cena. No i nie wiem. Ten kijek, kurwa, coś jest zepsuty, chyba idę go zwrócić. <laughs> No ale to już mniejsza, nie? No i generalnie... No co mogę o nim powiedzieć? Notę bym wydał. Ogólnie, no widzieliście, no najlepiej to nie wyglądało. Smakowało równie chujowo, więc... No tak se, nie? Ogólnie nawet... Nawet ten sos był taki bez wyrazu. Czajcie, o co chodzi, że to była woda jakby. Woda ze śmietaną. W tym poprzednim kebabie, gdzie były te noty cztery osiem, rzeczywiście tam był ten sosik dobry, taki pikantny, gęsty. Tutaj papka totalna za tą samą cenę, jakaś masakra. Nigdy więcej nie polecam tego kebaba oczywiście. I co? Eee, jaką może mieć on noty, jakie on może mieć noty na tym? Na internecie, no kurde. Ja bym powiedział, że maksymalnie dwa i osiem. Strzelam w dwa i osiem. Zaraz tutaj obok się pojawi. Na montażu dodam, ile miał naprawdę. No ciekawy jestem, czy zgadłem, czy nie zgadłem.
O kurde, tu jest jakiś fajny shopping. New Worker. Salon New Workera, chyba wchodzimy. No i wyszedłem. Nowy secik jednak musiał wlecieć. Ale powiem wam, no jest tak cieplutko, aż fajnie w końcu było się przebrać. Coś normalnego. Czapa elegancka, proszę bardzo. Jakaś taka krzywa, ale chuj. Bluzeczka fuck off. Idealnie na family friendly content. Pozdrawiam. A ty, drogi widzu, pamiętaj, żeby zostawić łapeczkę, subskrypcję, a my widzimy się już w kolejnym odcinku. Jeszcze chyba zrobimy jakiś test kebabika, a później ruszamy już na grubo, na alpejskie przygody i różne takie tego. Będą dymy, eluwina. Widzowie, w ogóle ja zapomniałem. Idziemy robić dymy w sklepie. Bo w ogóle ten kijek tak na boki lata. Ja nie wiem, czy to ma być taki efekt tego. Mm, jak się nazywa to takie, co tak pływa. Ale to na pewno nie robi tego efektu na sto procent. Idę, zobaczę na pudełku. Jeżeli na pudełku będzie napisane, że coś takiego jest, że ta rączka powinna się kręcić na boki. Kurwa, nie wiem, wygląda to niebezpiecznie. A na początku próbowałem coś kręcić tam. Nie wiem, czy po prostu nie zerwałem gwintu. Więc... No idziemy zobaczyć. Idziemy zobaczyć, a jak nie, to robimy zaraz aferę w Aldi. Będzie kurwa ten. Będę na czarnej liście <laughs> zakupowiczów. Powiem, że gwarancja i chuj, dawaj nowe. Dawaj nowe pudło. Szma. Obczaj to. Zajebane, co? A jak? Normalnie. Dobra, widzowie, jest afera. Jest, jest afera z kijem. Zobaczymy. Kierownik przyjdzie. Powie mi, czy ja jestem zjebany, czy ten kij jest zjebany. Coś długo go nie ma, chyba produkuje tego kija. Chyba jo.
I think this is normal. I think not this is broken.
This...
But we can uh, we can look with the other one.
Aha, this is normal, yeah? No, but it's not stable, yeah, I think. Or maybe... Hmm.
We look with the other one. I think it's normal.
Okej, okej. Patrzcie, w ogóle stoję samochodem. Patrz, co ja widzę z daleka. Przecież tam są pasma. Pana to, ziomie. What the fuck, że ja tego nie widziałem wcześniej? No, no i generalnie gościu chciał mi zwrócić tego kija. Chciał mi go zwrócić. Ale w czym jest problem? Że on się tutaj jakby tak kręci na boki. Ja nie wiem, czy to jest ten remote shooter rzeczywiście, czy nie. No gościu mówi, że wymieniłby mi, ale akurat ten był ostatni. No i pyta się, czy kasę zwracać. No mówię, no nie, no chłopie, <laughs> nie będziemy tu takich zwrotów robić. Tam zadychę czy coś, bo bez sensu, nie? Zresztą nie miałbym wtedy kija. No nic, zobaczymy. Może jakoś pożyję. No to co, widzowie? Widzimy się w następnym odcinku. Elo.
No takie rzeczy, nie? Normalnie. No i co grają? Jakaś ogólnie parada. Dobra, widzowie, ja już wiem, co to jest. Czajcie, tutaj są takie te. Tutaj są takie parady na... Na Wielkanoc. O, na Wielkanoc. U nas tak się nie robi. Ale tutaj jak widać się robi, czyli macie małego bonusa na ten filmik. Pokażę wam, jak wygląda ogólnie parada i dokąd ona idzie i gdzie prowadzi. Zaraz wam pokażę. Ja pierdolę, co tu się dzieje w ogóle. Widzowie, nie, uważy, nie uwierzycie, co właśnie po drodze spotkałem, <laughs> jak wróciłem na chatę. Piwko, walo, walone piwko normalnie. <laughs> No i tak o. Jest impreza. Co tu się dzieje? W ogóle pana to. A tam gościu sobie z piwkami normalnie jedzie. Obczajcie, jaki cyrk. Tak się właśnie, tak się właśnie powinno obchodzić Wielkanoc. <laughs> Tam z tyłu grają na bębnach. Zobaczymy, co się dzieje z przodu marszu. Bo ten marsz jest taki dosyć długi, nie? Dobra, tu jest jakiś samochodzik jeszcze. Ej, kurde, ile tu jest ludzi. Nawet ja jestem, nawet ja jestem cały w tym, co rzucają. Nawet nie wiem, co to jest. Taki trochę bal przebierańców, a trochę Wielkanoc. Ło, z przodu jaka orkiestra elfów. Idziemy zobaczyć elfy. Ale wszyscy fajnie poprzebierani, zobaczcie. Zajebiście.
Many crowds there.
Ogólnie marsz, ten marsz, czy jak to nazwać, to jest długi, powiem wam. Bo tam dopiero jadą te samochody, co byliśmy. Tutaj jest tyle ludzi. A z przodu jest... A z przodu jest ta główna orkiestra. Chodźmy tam. No i tak se chłopaki grają, nie? Ale niesamowita sprawa. Nie miałem pojęcia, że tutaj na Wielkanoc takie rzeczy się robi. Chyba że to nie jest Wielkanoc. Bo ja widzę, że tu są ludzie poprzebierani za śmierci i tak dalej. Różne rzeczy. No i tak se idą, nie? Także, moi drodzy, macie jeszcze ode mnie na koniec odcinka malutki bonusik. Nie spodziewałem się, że akurat, że akurat ta, na takie coś trafię, bo to już było tutaj u mnie, jak wróciłem do domu. Słyszałem przez okno. Więc fajnie, fajnie. Nie, nie wiem, co to za święto, nie powiem wam, czy to jakieś święto króla, czy czego. Ale ogólnie <laughs> bardzo fajnie. Pozdrawiam, Eluwina.